Witajcie, z tej strony Kazik i jak widzicie dzisiaj kolejny odcineczek z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. A dzisiaj ze mną jest Sobon.
Dobry.
No i mianowicie co my dzisiaj będziemy robić? Jak widzicie, Fendt już uszykowany do żniw słonecznika. Już trochę zacząłem, obciąłem dookoła akurat jedno z mniejszych pól. No ale tutaj jak widzicie mamy... Yy... O! Przyjechali moi. Moment, drzwi zamknę, żeby nie było. Fendta dziewięćset trzydzieści dziewięć Vario Black Edition z dwoma przyczepkami, jak to było?
Linerki.
Kra, kra, nie, nie umiem wymówić, język mi się plącze.
O. Kruger. Pach, coś tam.
Kruger, Facher, Bucher, nie wiem, dobra, rąbać. No i tutaj mamy Fendta drugiego, także odpalamy i ruszamy. Mam nadzieję, że nic mi w nagrywaniu nie przerwie. Będzie dość słabo. Dobra, możemy latać.
O, skubany, jaka animacja.
No fajnie to wciąga, fajnie to wciąga. Fajnie. Szkoda, że tutaj tak znika, ogólnie w kabinie widać, że znika. A ty w ogóle dziwnie, że mi to się tu nie pokazuje, jak wciąga, ej. A, ja już wiem dlaczego. Ze względu na to, że mam serwer dedykowany, nie widzę po prostu jak się wciąga.
<laughs> No jo.
Na singlu jakbyśmy to nagrywali, to by wszystko było piękne, a że na dedykowanym, no to tak wychodzi, że no troszkę słabo. Tej przyczepa każda ile ma tu pojemności? dwadzieścia jeden? Chyba.
No, jakoś tak chyba.
A to ci powiem, że chwilę nam się zasypie.
Potem na farma do silos.
Na farmę, na silosy wysypiesz i później będzie po prostu, yy, chyba to jest paszak dla świń.
Chyba jo.
Więc no z jednej strony troszkę słabo jest, że yy, no nic nam nie zostaje, tak? Nic nam nie zostaje, żadne yy, jakieś łęciny ani nic z tyłu. No jedna ze słabszych rzeczy, no nie ukrywajmy, tak? Bo by mogło być. E, podejrzewam, że zaraz mama mi wbije. Poczekajcie, mikrofon wyłączę na sekundę. E, I krzyk.
Tu, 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 tu.
Mama poinformowana, że nagrywam. <laughs> Więc mogę dalej sobie gadać.
Eh.
E, no jak w tym czasie chcesz, no to tam się możesz tepnąć w te... Wiesz gdzie? I tam pobawić się z kiszonkiem jeszcze u nas.
Aha, dobra.
Bo ogólnie, no bo tak będziesz siedział i tutaj się patrzył, no to ten.
A mi to tam nie przyszło.
To w tym czasie. Bo wiecie co, powiem wam tak, jeżeli będziecie bawili się z kiszonką z kukurydzą, nie bawcie się, nie sprawdzajcie ile w ten silos wchodzi, bo tam naprawdę dużo wchodzi. To jest raz, a dwa, no jest taka stypa, że jeżeli nasypiecie w jedno miejsce taką pryzmę, taką naprawdę pryzmę, to później ciężko jest czym tokolwiek rozgarnąć. No i my wczoraj ze Sobonem do godziny chyba dwunastej w nocy walczyliśmy i po prostu ogarnialiśmy to, żeby wywieźć wszystko ze silosa, kładliśmy z powrotem na przyczepy.
No i układaliśmy dopiero od zera z powrotem na pryzmę, po prostu powoli przejeżdżaliśmy. No i jakoś to dopiero wychodziło, że w miarę równo się tam zrobiło, chociaż to nie jest jeszcze równo. Mm-mm.
Nie, bo bywało równiej.
<laughs> Mogłoby być równiej, ale no jednak jest jakaś z tym zabawa, bo... O, pytanie mi się pomyliło. No bo jednak pole nie jest gładkie, tak? Nie jest równiutkie pole, co ja pierdzielę. Pryzma, zawsze pryzma sypaliśmy w jedno miejsce, pryzma rosła cała, tak? W trzynastce tak było, że w jedno miejsce rosła cała, w piętnastce poprawili to, że sypało się fragmentami, a w siedemnastce poprawili tak, że sypiemy gdzie sypiemy, tam leży, no i to jest już naprawdę super. E, także akcja z kukurydzy już też niebawem u mnie na kanale, a mi miano
Kukurydza na większą skalę.
na większą skalę, tak, bo nie będzie tam jakieś jedno pole i nie będziemy jeździć we dwóch, czy w trzech, czy nawet w pięciu, tylko pewnie w dziesięciu.
Cześć.
<laughs>
Pełny serwer i po sprawie.
Pełny serwer, postaram się pełny serwer, bo wczoraj miała być inna, na dzisiaj miała być inna akcja, ale z racji, że chłopakom jeszcze wszystkim nie podochodziło, nawet wam pokażę tutaj, teraz w kamerce, tutaj mam przesyłkę, patrzcie, dla Matiego. Tak zamówiłem Matiemu bardzo piękną kolekcjonerkę, e, musi, kolekcjonerkę, co ja gadam, zwykłą płytę normalnie z y, grą. No i musi po prostu do mnie się po nią zgłosić, no i zgłosić, to znaczy już mama przyjechała, samochód mam, to pewnie mu zawiozę i kierownicę też odwiozę. Troszkę słabo, bo kierownica sobie tak pójdzie, no ale co, no kierownicę może się uda, że będę miał Giantsa, tą software, czy jak ona tam się zwie.
Daj techa.
Saiteka, o właśnie, Giant Software właśnie jest, okej. Okay. No i tą Saiteczkę się uda wyrwać, to by było naprawdę fajny motyw, jakbym tak sobie nią polatał, ale może zobaczymy, co się da z tym tematem zrobić. Fakt faktem trochę kosztuje, ale może firma mi to załatwi. Pewnie.
Coś za coś, nie?
No coś za coś, no wiadomo. E, troszkę sobą daleko stanąłeś tym, ale dobra, da się radę.
Jak ja, no to mów, to ci podjadę, nie?
Dobra, już, już ci się sypuje, ale schodzą tony, człowieku, jak ci rośnie na przyczepie. Ej, nie pierdziel, że nadal na multi nie jest poprawione to, że jak sypie naprzód, to się rozsypuje po całej przyczepie. Chyba tak jest, co?
Nie wiem. Jeszcze nie sprawdzałem.
Właśnie mi się wydaje, że po całej przyczepie się rozsypuje równo, no. Kurczę, jednak multi jest w dalszym ciągu niepoprawione. Na singlu właśnie gdzie nasypiemy tam jest, a na multi się sypie naprzód. Mam nadzieję, że z sieczkarnią będzie tak samo, że będzie sypało się naprzód i ładnie rozsypywało, ej.
Kurwa. Wiem, przepraszam.
Ale co?
Nie, nic. Przeklnęło mi się.
A, easy. I chuj po zarabianiu. <laughs>
Naaa!
Nie no, żartujemy, żartujemy.
Się za wcześnie wysypało. To będzie podepchnąć do góry.
Mówisz?
Nie no, weź tam w miarę to ogarnij temat, bo tak trochę słabo tam wyjdzie.
To wczoraj gorzej wyglądało już.
Nie no, wczoraj gorzej wyglądało. Wczoraj... O kurde, wiesz co, za szybko wjechałem w ten, musiałem się opuszczać chwilę, bo z rozpędu trochę wygniotłem nam słonecznik, no ale dobra.
Oj tam.
Yy, powiecie ludzie, że kasa ścitowana. Tak, ścitowana, ale jest już mniej, tak, bo usunąłem sporo. Jeszcze jedynkę muszę usunąć z przodu i będzie wtedy w miarę na te nasze zabawy. Chociaż podejrzewam, że jak pokupuję to wszystko, co mam pokupować tutaj na tą naszą gospodarkę, to jeszcze będzie za mało. Ale powiecie, o, grasz nierealistycznie. Dlaczego nierealistycznie? Bo chcę się po prostu jeszcze pobawić e, tą grą w ten sposób, że zobaczyć, co ona ma do zaoferowania. Największe maszyny, jak to wszystko działa, więc przy okazji wy też zobaczycie. Kurczę, w nocy nie lubię nagrywać.
Tam...
Co?
Nie, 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 tak tak pod nosem. Bo...
W nocy nie lubię nagrywać ze względu na to, że słabe oświetlenie mam. Za dnia jest znowu do dupy, bo mnie słońce razi z prawej strony.
Ty, to jak w nocy nie chcesz nagrywać, to będą tam halogeny z John Deere'a wyciąg i sobie na w pokoju zamontuj.
O, człowieku, ja mam tak tu miejsca w pokoju. Nie, ja myślę w ogóle nad jakimiś fajnymi lampami, no ale no to wiesz, to wszystko są koszty, no i nie od razu, tak.
Powoli lecz do celu, nie?
Tak, tak. Nie mam tak jak niektórzy tam miliona subskrypcji, że pach, odcinek dziesięć tysięcy wpadło na konto.
Od razu tak.
Bo, no ale no tak, tak, tak nie mamy niestety. Ja podejrzewam, że przez kilka najbliższych lat tak nie będzie.
O, na farmingu do miliona dojść to by był wyczyn.
W sumie? Czemu nie? No w sumie, ty no, całe życie farminga też nie będziemy nagrywać tylko, no bo to wiadomo, inne gry też trzeba nagrywać, bo to trzeba trafiać do innego grona publiki też. No to nie tylko chodzi o farming, ale od farminga nigdy nie odstąpię. O nie. Jak już siedemnastka tak się popisała, to już dziewiętnastki się nie mogę doczekać, mimo że jeszcze nie ma premiery, to tam, tam powiedziane, że będzie robione.
Właśnie. Poczekać cierpliwie.
Zobaczymy, co oni tam powyczyniają, wymyślają.
Powiem ci tak, sypuję ostatnią łyżkę do przyczepy.
Wow. To ile tam zobacz ton jest ogólnie? Około czterysta.
No jakoś tak chyba było wczoraj, nie?
No trochę wałem tamtym spierdzieliłem niechcący. Tak samo taki macie wał tam w, w różne chyba? Coś takiego jest. Nie kupujcie tego wału, bo to nie ugniata kiszonki, tylko jak wpadniecie w sam środek kiszonki, to wam wypierdzieli tą kiszonkę w nic. Tak samo jak po polu przejdziecie, zrobi wam teksturę trawy, na której nie będzie rosła prawdopodobnie.
Yep. Potwierdzone info.
No, już sprawdzaliśmy, Mikuś też tam sprawdza. Miał Mikuś też być na odcinku, ale Mikuś jest w tym momencie w szkole, bo jest godzina dwunasta chyba. Coś takiego. Nawet nie wiem.
Cyk.
To jest w szkole, to jest w szkole, nie?
Dokładnie, kto ma lepiej gra w farminga. <laughs>
A.
A no, podejrzewam, że cztery piąte, nawet dziewięć dziesiątych ludzi, którzy mnie oglądają teraz w szkole, siedzą i tylko, tylko kiedy wrócę do domu, czy ten farming dotarł, czy ten farming dotarł już może?
<laughs>
Ale widziałem, że wiele osób też już ma, bo na Snapchacie, na którego zapraszam, Kazik cztery siedem osiem, nic się nie zmieniło, możecie wbijać i też tam e, dodawać i wysyłać snapy, tak oglądam wszystko. Także no, no, no.
Ja wczoraj siedział i oglądał.
No, u Mikiego fajne snapy były.
Jo. Jak piłowali John Deere'a.
John Deere'a, kurde. Tak, John Deere'a katował, to naprawdę. E, Sobon, jak możesz, to weź wskocz tego Fenda i przejedź na to drugie pole, tu już po odciąłem.
Już idę.
Kurczę, tym dwunastometrowcem to ubywa tego pola. Ale...
No to w końcu dwanaście metrów, tak.
No ale ci powiem, że jest różnica pomiędzy headerem od kukurydzy do s-, i słonecznik możesz też robić.
O!
I takim headerem od słonecznika typowo. No wiadomo, koszty masz większe, bo kupić możesz taki i taki później do kukurydzy jak chcesz. Ale to ci powiem, że jest taka świetna różnica, że tutaj jeździsz dwanaście na godzinę, a czy czternaście, a nie dziewięć.
No ale no wiem. Lepiej zainwestować i szybciej to zrobić niż
No wiadomo.
opierniczeć to, nie? Jak tam procentowo stoisz?
No ja już mam, kurde, nie powiem siedemdziesiąt dziewięć, bo mi słońce rezi po oczach i nie widzę. Tu jedziesz po drodze i zajeżdżasz od tyłu, tak? Po drodze normalnie.
Po drodze.
Dobra, bo ja tu tak w polu już jedziesz?
Po polu. Jo.
Dobra. Może i zapierdzielił, e.
<laughs>
O kurde, jaka tam dziura była. Weź tu zajedź z lewej strony zaraz, to w locie się wysypie.
Ej. Ile tam jedziesz w ogóle z tym? czternaście?
Zaraz ci powiem. Ła. Okej.
Las sypał.
Dobra, dawaj. Zaraz ci powiem ile.
Teraz będziesz słyszał chyba kroku kierownicy, ci powiem.
czternaście. Trochę słyszałem. Ła, co jeżdżasz?
Lelelelele.
Jak gwiżdżę.
No właśnie. To to jest ta kierownica, nie? Muszę się wyprawić do siedemnastki.
O Boże, ludzie, widzicie kogo ja zatrudniłem? Chyba trochę się najebał.
Chyba trochę.
Dobra, ja już jadę prosto, już się nie będę się skręcał. No.
No, specjalnie to zrobił i uciekał.
Sobą trochę chyba jest e, w stanie takim e, lotnym, więc wiecie, e, wybaczmy mu, że tak trochę krzywo pojeździł, ale dobra. Dobra, pierwszą masz pełną. No to ci powiem jeszcze piętnaście ton tylko muszę ci umócić.
Nie, no to z tyłu chyba dwadzieścia jeden wchodzi.
No tak, ale ja mam pięć jeszcze w zbiorniku.
Na obydwie po dwadzieścia jeden wchodzi.
A nie wiem. Chyba jo. Nie patrzyłem ile na tapierz.
Stój!
No dwadzieścia jeden wchodzi. Tak ci odjadę. Bo się wysypuje.
A, pierdzielłem się na klawiaturze. Dobra, tam dookoła wjadę. No, no słonecznik nie jest jakoś super wydajny, no, no, no niestety. To nie kukurydza kiszona. Dobra, trochę zrobiłem, ale...
No.
E, coś chciałem powiedzieć. Słonecznik się przyda do hodowli świń, bo świnie te zaraz ruszymy, mamy sześć krówek, no niestety siano kiszonka zaraz będzie się zakiszała. Coś, tu mam tylko pięćset kilo, ty.
Oddaj.
Dobra. Skończyło się. Nie będę ci sypał po sześćdziesiąt kilo, bo szkoda ślimaków w rurze. Chociaż nie wiem, na jakiej zasadzie teraz te nowe mają.
Tak samo chyba co jeszcze na ślimaku.
No tak, ale jak ten ślimak idzie, skoro one początki rur mają przegięte teraz, zauważyłeś?
Jo.
Ze zbiornika jak wychodzą, no akurat ten ma proste. Ale teraz...
Znaczy wiesz co, może to być tak, że idzie do tego przegięcia, a potem to już samo zboże przepycha, nie?
A może? No ale aż taki nacisk by robili na rury? Nie wiem, kurde ty, no nie wiem.
To to wie.
Jak ktoś wie, jak to jest w tych nowych kombajnach, to możecie napisać.
To będzie poczytać.
Mnie to naprawdę, teraz tak, tak się zacząłem zastanawiać, jak to jest w końcu.
Tak jak w tym New Hollandzie piętnaście?
No, no on chyba, w tym też ten New Holland jest i też ma tak przegiętą rurę na samym starcie ze zbiornika.
A to na tym, na ślimakach są takie bolce i takie jakby tryba dwa. One się blokują na tych trybach i tak ciągnie.
No to, ej, no to tak, to jest tak samo w Bizonach, tak? Rura się.
No, no i to jest na tej samej samej zasadzie chyba zrobione.
No tak, no ale skoro to się otwiera, no to jak się otwiera, no i ona jest tak przegięta w pół na początku. I mnie to ciekawi, czy w klasach, lekcjonach tak też jest?
Tego to już nie wiem.
Jedna rzecz mnie zasmuca w tym modzie, bo tak, ten fen to jest mod, to ten, to że po prostu zbiornik się nie zasypuje do równa w tych, w tych rękawach aż. Takim prawdziwym czubeczkiem, jak powinno być.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No, ktoś może się pobawi jeszcze z tymi modami, bo na pewno ludzie będą przerabiać, poprawiać i kombinować. Bo nie wierzę w to, że ktoś nie będzie się w to bawił.
Na pewno.
Więc no, na pewno ktoś się będzie z tym bawił. Powiem, że ubywa pola.
Już go było.
Jeszcze?
Dwa przejazdy?
No, dwa przejazdy. Jakbym... Powiem ci, że... Ee... Już kurde, nie zauważyłem ci. E, jak to się nazywa? Po przejeździe... Kurde, jak ja nie lubię mieć gier na Steamie, bo mi wyskakują powiadomienia.
Yy, po, jakbym jeździł w miejsce przy miejscu, no to już bym miał dwa opryskiwacze zgarnięte, bo na jeden przejazd idzie pół opryskiwacza praktycznie. Na dwa przejazdy. Bo pierwszy idzie od brzega, drugi bierze delikatnie ścieżki z lewej strony. No wiesz, to ci mogę, nie wiem, otworzyć rurę, pięć ton ci dorzucę. To daleko, już.
O.
Do przodu, do przodu.
Czekaj, czekaj, bo też muszę, kurde, równo się ustawić.
Sypie się? Nie.
Nie, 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 jeszcze bliżej muszę się.
A widzę, ty. Najgorsze jest to, że ja końcówki rury nie widzę.
I ciężko jechać, bo się wygnie, tu się wygnie, tu żeby ci nie zajechać i kurde. Muszę się z tą kierownicą jeszcze pobawić.
Ja wiem, ja widzę tylko, wiesz, rurę w lewym górnym rogu. To, dobra, stój. W szybie trochę. W szybie ją delikatnie tyle, co nic nie widzę. No. Ja nawet nie wiem, jak ona idzie. Prawidłowo to już miejsce przy miejscu powinienem jeździć.
Ale no jest poprawione siedemnastka i to bardzo.
Nie no, jest różnica, jest progres, bo naprawdę no, no, no. Oj, za dużo. Myślałem, że będzie dobrze.
Poszedł ogniem.
Myślałem, że będzie dobrze, ale nie było. Dobra, tego nie teraz easy. Chyba sprawdzę za zewnątrz. Dobra, wiesz. Próbowałem się po prostu, no dobra. Więc trzeba jechać w ten sposób i będzie gicior musztardy. Kurczę, lusterek, lusterek też tak trochę średnio poprawili, bo nie widać dokładnie lusterka, jakby mogli trochę je podnieść.
To jest malina.
Szkoda, że nie ma ustawiania w ogóle lusterek według uznania jeszcze.
A, to by było dobre.
To by było w ogóle luksus.
Może wyjdzie zaś ten moc do piętnastki, nie?
Może wejdzie, bo jeszcze mody wchodzą, cały czas mody wchodzą, także no. <laughs> Ci się nudzi.
No.
Ale ci powiem, że oddaję. Wysypaliśmy się na końcu. To jest opryskane i oddaję dwie ton, dwie i pół tony na przejeździe. dwa sześćset, prawie dwa sześćset sześćdziesiąt.
Coś tak. O,
O, tutaj coś... A, tu Mikuś pryskał i mówił, że coś mu ścieżki się nie porobiły, takie pojedyncze gdzieniegdzie tak mu wyskakiwały.
jakbyś mi powiedział, ile tam do tej przyczepy, to dobrze.
Aha, to jedzie ze środka?
Jo.
To jeszcze dalej, dalej, dalej. Op. Trzymaj prędkość. Za daleko się odsunąłeś.
A to za środek sobie móc.
To jest pełne już?
Nie, no do przodu, do przodu, przecież jedziesz koło mnie. Dobra.
Kurde. Trzeba się przyzwyczaić do siedemnastki.
Dobra, sypie się. Za szybko jedziesz. Dobra. Stój.
Trzeba się przyzwyczaić teraz do siedemnastki.
No trochę.
Ja to mam już dziewięćdziesiąt dwa procent, nie?
No to zaraz ci dosypię.
Bo u góry będę czekał, o.
No dobra, to dam ci na poprzeczuk. Wrócić muszę jednak ze załącznikiem, bo wygodniej jest. Za szerokie te headery są. Gdyby były jakieś mniejsze headery, to spokojnie sobie można mówić, ale na tych szerokich headerach dwanaście metrów, no to tak w F S-ie samym jak się jedzie, to trzeba ciężko ogarnąć. W tych kombajnach co się jeździ ogólnie, co się muci na takich szerokościach, to tam normalnie się jeździ. Bo jeździłem kiedyś tam na kombajnie z jakimś kolesiem, normalnie przy dwunastu metrach kukurydza jak rąbał, to bez problemu, a w zbiorniku tak przybywało, że, że John Deere nie musiał jakoś tak. Trzy motogodziny dopiero wypracowane na ten fędzik.
Ile?
zero przecinek trzy motogodziny.
Bo ten już spędzik ma dwie.
Dwie tylko?
No.
Przecież on agregatował, siał. Ej, jak ta przyczepa z przodu tamtemu usiadła, zobacz.
O skubanu.
Ja tak teraz patrzę, co ona tak jakoś dziwnie patrzy, że ten zaczep od tego. Od czego? Od... Jak usiadła?
Jak poszedł na dół.
No. Nie no, faktycznie usiadła z polu, ej. Bo przecież zaczep patrzył równo, co nie?
No, dobra.
Czy przyczepa, przyczepa. A pełno masz?
Jop.
Równe sto?
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Aha, bo ja tak patrzę, mi się wysypało idealnie, mówię, ten ma idealnie, mówię, lol. Kurczę, by był Mikuś, to na dwa kombajny by było znacznie szybciej.
Ach.
Zanim obrócisz tamtą i z powrotem, to ja podejrzewam, że już zbiornik na mucę.
To już ty będziesz pełny i będziesz czekał na mnie.
Nie no, szybka wola, tam pięćdziesiąt coś na godzinę te. Także ci powiem, że ja muszę, żeby mieć zbiornik, cztery przejazdy zrobić chyba. Nie, przejazd.
sześćdziesiąt idzie.
No to nawet. No to trochę, trochę będzie zapierdzielał. Jeszcze z pięć minutek, dwadzieścia pięć minut filmik zrobimy i starczy. No.
O, z pięć minutek będzie git.
Tara siema.
Jeszcze mieliśmy na początku co problemy, to mi aparat się może wyłączył, bo nie wiem czemu mi tylko pół godziny nagrywa. dwadzieścia dziewięć minut, nawet na ostatnim filmiku trzydzieści minut robiłem, czy dwadzieścia osiem mi nagrywa, a zrobiłem trzydziestominutowy filmik, to pod koniec mi urwało ten. <laughs> Nie było kamerki.
I się już... Może w opcjach tak, w aparacie.
Ja muszę pogrzebać jeszcze, tyle czasu już go mamy nie grzebałem. To znaczy ustawiałem obraz pod filmik, jak nagrywałem, żeby sześć dziewięć, a szesnaście dziewięć było rozdzielczość chyba. Coś takiego było grzebane jedynie. Już powiem, że na przejeździe mam dwadzieścia pięć procent, niecałe dwadzieścia cztery. Także cztery przejazdy. A ty daleko już jesteś?
No. Obejrzyj. Dziewiątce.
A, ty już jesteś przy farmie.
Zaraz będę skręcał.
Ej, jaka zła będzie na polu piątce, jak będzie tam dziesięć tych ikonek jazdy.
E?
Jak to po szosie fajnie będzie wyglądało, jak będzie latało.
Jo.
A ty, a to będziemy zapier... A nie, tam nie ma kukurydzy, to są coś innego, także tam będzie wysypane od razu na miejscu.
Ty. Tego, w Snake'a będziesz szło grać.
<laughs> I tylko złapnie.
Boże, jest tu maszyna w tym gospodarstwie.
No już trochę się tam uzbierało. Jeszcze więcej. Ale na dotyku dobrze nie laguje. Nie, kipujesz już?
Tak. Będę wjeżdżał.
Jeszcze, jeszcze. No mam dopiero czterdzieści procent. A to, to na easy się wyrobisz.
Może się wyrobię.
Jakbyśmy we dwóch musieli, to byśmy był ciężej. W sumie nie. Tak samo byśmy szybko cieli, tylko tyle, że jakbyś przyjechał, to byś od razu dostał większą ilość zboża i, i ten ziarna i byś jechał szybciej. A tak to to, to samo by wyszło.
A no tak.
Dobra. Z, z, z.
Wracam się tam do ciebie.
No to dawaj, będziemy kończyć zaraz.
To kierownica wyje.
U mnie coś było słychać?
Nie?
Myślałem, bo trochę ją przeciągłem i było może ją słychać, ale nie powinno być.
G dwadzieścia siedem nie słychać, nie?
Nie powinno, chociaż coś nie wiem, czy ma też szczotek trochę nie ma wyrobionych, bo tak jak przekręcasz, to nie, to takie takie czuć drgania takie.
No.
Ale w sumie jak Mati grał w, ostatnio w jakiś drive coś tam, to jak byłem u niego, to tylko jedzie, jedzie pff, bokiem. <laughs> Ręczny miał tutaj na skrzyni biegów, automatyczna skrzynia biegów chyba miał. I człowieku tylko cały czas bokiem. I jebaniec tak opanował ten driving coś tam tą grę, że każdy bok idealnie wychodził bokiem.
No.
A później na mieście głupia dopiero.
<laughs>
<laughs> Latam, mówię, patrz. No i faktycznie ta gra sporo nauczyła. No a że później stracił tak trochę koło, no to już inna beczka.
Pierdziel, że urwał.
No. Tylnie. Z całej jej piastry wyrwało się. Na dwóch śrubach do domu zjechaliśmy.
Kurwa ani.
Następnego dnia już miał zrobione.
<laughs> Czym to, czym to jechał?
Dobra. Wartonem.
Dej ta, dej tam mu B M W.
Chyba nie, bo pozabijał się sobie.
B M W albo Mercedesa, żeby był tył napęd.
osiemdziesiąt dziewięć procent ty.
Ty, no gadałem, że nie wyrobię.
Dojedziesz. dziewięćdziesiąt dwa, trzy.
Może tak... Może tak nas... Nie, nie dojada.
Jeszcze masz pół tony zapasu. Ziarna.
<laughs> Ale jest góra.
trzysta. sto.
Zostaje palnik.
Stoję.
To było wiadomo.
Mnie to rozwala tam, gdzie jest zasłonięte coś. Jakąś blachą czy coś, to tam kogut nie bije, co nie?
No.
To mnie rozpierdala.
No tego akurat brakuje, nie?
Nie, właśnie to zrobili.
Co?
No jak blachą zasłania czy coś, to tam kogut nie świeci. Coś tu świeci trochę. Ale chyba zrąbali, bo w kabinie widzę, jak mrugałem światła, no. Nie mam prawa tu mrugać, bo nie ma skąd. O, tak samo poprawili to, że jak stoję w tym zbożu, to mnie popycha do góry.
<laughs> Rośniesz.
No. Dobra, zostaw go tak jak jest, będzie ładna miniaturka zaraz. Uciekaj, Sobon. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Sobon.
Co?
Odbiegnij.
Nie ma mnie już.
Dobra, widocznie był lak.
Aha. Bo cię wywali.
No to ludziska, dziękować za oglądanko, trzymajcie się do następnego odcinka. Mega akcja kolejna, także trzymajcie się, na razie, elo.
Pa, pa.